S K Info.
Naszym celem było wykonanie takiego reaktora, w którym ten gaz poprocesowy na wylocie z naszej dyszy osiągnie tak niskie temperatury, żeby można było nim obrabiać powierzchnie, które są zupełnie nieodporne na działanie wysokich temperatur i to są na przykład powierzchnie biologiczne, a także powierzchnie polimerowe. I tutaj akurat mamy różne reaktory w naszym laboratorium. Jesteśmy bardzo niewielką grupą, ponieważ właściwie naukowo pracuje tutaj cztery osoby. Urządzenie planujemy dopiero wykorzystać i przetestować w różnych gałęziach nauki, na przykład w rolnictwie, do obróbki nasion, w medycynie, do obróbki trudno gojących się ran, takich ran, gdzie antybiotyki nie działają, czyli powstały jakieś szczepy, które są antybiotykooporne. I w tym momencie wkraczamy z naszą plazmą i są wyniki nie nasze, ale pochodzące ze świata, że taka plazma wspomaga na przykład gojenie się stopy cukrzycowej, gdzie ludziom grożą amputacje. Również są takie doniesienia, gdzie plazma może wspomagać terapię nowotworów.
Sam reaktor ma niewielkie wymiary, jest w kształcie dyszy o długości dziesięć centymetrów. Może być bez problemu użytkowany przez personel na przykład medyczny. Właśnie przy projektowaniu staraliśmy się, by był jak najprostszy w obsłudze i także bezpieczny dla samego użytkownika. Dlatego postaraliśmy się o zabezpieczenie przed porażeniem prądem elektrycznym, no a także takim dostosowaniem temperatury plazmy, by była ona bezpieczna dla pacjenta. Nasz układ charakteryzuje się większą stabilnością. Na przykład dla innych układów zasilania istotnym elementem była na przykład wilgotność powietrza czy temperatura. No i sprzęt już był bardzo czuły na, na te czynniki. Natomiast nasz charakteryzuje się właśnie tą niezawodnością, może być stosowany w różnych warunkach i wszędzie powinien działać dobrze.
S K Info.
S K Info.